Jeszcze nie przybiliśmy śledzi gwoździ do końca. Natomiast mamy pytanie, które jest bardzo istotne. I namiot jeszcze jest nieużywany. Dzisiaj będziemy spali pod nim pierwszy raz. I pytanie brzmi, czy to należy reklamować? I teraz przyszedł czas na rozkładanie namiotu. Więc do dzieła, do roboty. Nowego namiotu.
Po spływie kajakowym wróciliśmy na kemping, gdzie zostawiliśmy samochód. Relację ze spływu możecie obejrzeć w poprzednim filmie. Teraz czekało nas rozkładanie nowego namiotu, który kupiliśmy 2 dni temu. O tym zresztą też był już film. Było to pierwsze rozkładanie nowego namiotu z instrukcją w ręku. Pomimo że to już mój czwarty namiot w życiu, to trzeba było się przyjrzeć. Ten namiot to największy namiot, jaki miałem. Tylko raz miałem okazję spać w większym namiocie, kiedy byłem na Mazurach na obozie paramilitarnym połączonym z kursem i egzaminem na patent żeglarski. Wtedy spaliśmy w namiotach wojskowych, na łóżkach polowych, na polanie w ośrodku otoczonym lasem, a dzięki temu obozowi miałem gwarantowaną piątkę z przysposobienia obronnego do końca istnienia tego przedmiotu w liceum i megafory u pani od geografii, która też żeglowała. Pasje łączą ludzi. Tak naprawdę na tym wyjeździe było dużo nowego sprzętu, o czym mówiliśmy w poprzednich filmach, a jeśli o czymś zapomniałem nagrać film, to trudno, zobaczycie na tym i w kolejnych. Takie noclegi na kempingu to wstęp do spania na dziko, podczas wędrówek lub spływów kajakowych. Okej, ale nie będę was już zanudzał o biwakowaniu i mojej pasji do bushcraftu, na to przyjdzie jeszcze czas. Teraz zapraszam was, byście obejrzeli, jak nam szło dalsze rozkładanie namiotu. Jakie mankamenty w namiocie znalazła Agnieszka i jakie bojowe zadanie miały dziewczyny przed sobą.
Rozkładamy namiot, jeszcze nie przybiliśmy śledzi gwoździ do końca. Natomiast mamy pytanie, które jest bardzo istotne. Są prześwity, Agnieszka znalazła. O, proszę bardzo. Tutaj, tutaj, tutaj. Tam dalej też są. Widać. O, bliżej końca. I namiot jeszcze jest nieużywany. Dzisiaj będziemy spali pod nim pierwszy raz. I pytanie brzmi, czy to należy reklamować? Amelka pompuje.
Ja też tak.
No spokojnie, będziesz pompować. Dziewczyny pompują swój materac, mają napompować. Zadanie bojowe.
Jeszcze sporo musisz pomachać.
To może ja.
Teraz
Amelka, Oliwka napompuje mamie i taty materac.
proszę, Oliwia, już ci Amela daje. Bierz, pompuj.
Bojowym zadaniem Oliwki i Amelki było napompowanie materacy. Nowego materaca, który jest kupiony specjalnie dla nich, oraz dużego materaca, na którym śpię ja i Agnieszka. Dziewczyny spisały się na medal i tata jest z nich bardzo dumny.
Już jest po zachodzie słońca. Agnieszka poszła coś... O, krzyczy Amelka, poszła coś podgrzewać. Namiot już stoi. Światełka w namiocie są. Ale pewnie będzie bardziej to efektownie wyglądało, jak już będzie ciemno.
Ja się myślała,
Chcesz już spać? Bo tata jeszcze uwierzy. No, cowaj. Trzeba ręką przytrzymać właśnie. Tatę gryzie komar, też się chowa. Jesteśmy w środku. O, mama nadchodzi.
Ale...
Amelka nie skacze, prosił tata.
Ej, no jak mam wejść? Jak mam dwie ręce zajęte.
Już otwieramy. Mówi się puk, puk. Puk, puk.
Puk, puk.
Amelka nie chce jeść. A Oliwka już je, bo jest bardzo głodna. Agnieszka nakłada. I jemy pierwszą kolację, obiadokolację w naszym namiocie.
Udziec z indyka z buraczkami.
Dajcie łapki w górę za ten łudziec i zasubskrybujcie nasz kanał.
Dobre.
A Agnieszka se nakłada buraczki. Amelka jednak zdecydowała się, że zje. Obiadokolację.
Ej,
No nie masz, bo nie chciałaś. Tata chciał ci nalać.
Już.
No, będzie musiała zrobić jeszcze jeden taki.
Chcesz już? Dobrze, zrobimy jeszcze jeden.
Co jeszcze jeden?
Proszę.
Biała?
Teraz już cała czwórka siedzi przy stole i je. Amelka jednak je i smakuje.
Pycha.
I pije ze swojego nowego kubełeczka. Nie może tata wpoić, że pije się przed jedzeniem, a nie po i w czasie. Pewnie lata zajmie tacie wpajanie tej wiedzy. Dzień dobry.
Cześć. Proszę.
Pobudka. Cała ekipa już wstała.
Mama już herbatę zrobiła.
Wasze subskrypcje, łapki w górę i komentarze bardzo motywują nas do działania i nagrywania kolejnych filmów, więc zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, a my będziemy na nie odpowiadać. I do zobaczenia w kolejnym filmie.